Ostatni mecz rundy jesiennej w Ostrzeszowie przyniósł wiele emocji. W sobotę 18 listopada Victoria podejmowała zespół Orła Mroczeń. Spotkanie było bardzo ciekawe i ostatecznie zakończyło się remisem 2-2. Podopieczni Tomasza Jaworskiego objęli prowadzenie już w 7. minucie po strzale Mateusza Obsadnego. Victoria grała dobrze i szukała kolejnych szans na podwyższenie wyniku, ale to Orzeł w 15. minucie wyrównał. Jakub Strąg zachował się najprzytomniej po rzucie rożnym i umieścił piłkę w siatce. Mecz był bardzo ciekawy, a gospodarze nie odpuszczali i bardzo chcieli zdobyć bramkę. Jedna z prób zakończyła się nawet strzałem w słupek. Do przerwy w spotkaniu 15. kolejki piątej ligi na stadionie przy Kąpielowej obie drużyny miały na swoim koncie po jednym golu. W 66. minucie Victoria stanęła przed szansą na ponowne objęcie prowadzenia. W polu karnym padł Mateusz Obsadny, a sędzia wskazał na 11 metr. Do piłki podszedł Mikołaj Obsadny i okazję wykorzystał. Na kwadrans przed końcem gościom z Mroczenia udało się wyrównać. Olaf Nawrot wykorzystał błąd Mikołaja Glinkowskiego i ustalił wynik spotkania na 2-2. W końcówce swoje szanse mieli jeszcze podopieczni Marka Wojtasiaka, ale remis utrzymał się do samego końca. Emocje towarzyszyły zawodnikom przez większość meczu Victorii z Orłem. Na placu gry bardzo mocno iskrzyło, a nerwy udzielały się również kibicom. Sędzia musiał kilka razy sięgać po żółte kartki.
Emocje, końcówka niesamowita, jeśli chodzi o przebieg meczu, bo równie dobrze Orzeł Mroczeń mógł nas pokarać i nawet tego punktu by było ciężko uratować. Mieliśmy swoje sytuacje, powinniśmy to wykorzystać, zamknąć, przynajmniej w tej pierwszej połowie, gdzie początek był bardzo dobry. No ale później chwila dekoncentracji przy stałym fragmencie gry, gdzieś tam niepokrycie i złapali kontakt z nami na tyle, że zremisowali do przerwy 1-1. Wychodzimy później na prowadzenie, rzut karny na 2-1. No i niefortunna sytuacja tutaj, powiedział Mikołaja, naszego bramkarza, że tutaj wypadła mu piłka z rąk i zawodnik z Mroczenia był czujny, dobił na 2-2. Później sytuacja też dla Mroczenia, mogli to wykorzystać i mecz by się inaczej też potoczył dla nas. Trzeba się cieszyć z tego punktu, bo rzeczywiście chłopcy walczyli. To jest kolejny mecz, który nie przegrywamy, aczkolwiek takie mecze trzeba umieć wygrywać i jeżeli mamy sytuację, to powinniśmy to wykorzystywać i na spokojnie, bo im bliżej końca, tym ta nerwowość była widoczna w obydwu zespołach.
Mamy doliczony czas gry 3 minuty.
Prosimy o spokój!
Dwie drużyny akurat z dołu tabeli, blisko siebie, zawsze jest dużo emocji. Goniliśmy zawsze wynik, udało nam się. Mieliśmy dwie doskonałe sytuacje, żeśmy nie wykorzystali. Przy swoich problemach kadrowych no, trzeba wziąć ten remis i grać dalej.
Był to czwarty mecz z rzędu Victorii bez porażki, choć pierwsza część sezonu tego nie zapowiadała. Teraz przed podopiecznymi Tomasza Jaworskiego przerwa zimowa, a do treningów piłkarze powrócą w styczniu.